Sekretna aktualizacja Fortnite. Dokładnie tak, dzisiaj dostaliśmy kolejną aktualizację w tym tygodniu. Między innymi pokażę wam nowe skiny, które otrzymałem od Epic Games, nowe zmiany na mapie oraz nową aktualizację na Blitzie. Widzowie, jak możecie zobaczyć, ja już jestem w grze i jak widzicie, mam w lobby nowe, jeszcze na tą chwilę niedostępne skiny. Oczywiście ja te skiny otrzymałem od Epic Games, więc wszystko wam teraz pokażę. Także widzowie, ja bardzo dziękuję Epicowi, że otrzymałem od nich te skiny. Hashtag EpicPartner, hashtag reklama. I jeśli będziecie je kupować, pamiętajcie o moim kodzie RAFA to ja w sklepie. Wejdźcie dziś do gry, sprawdźcie, czy go macie. Z góry wam bardzo dziękuję. I dzisiaj pod tym odcinkiem będziecie mieli do zgarnięcia buty Sonika, więc jeśli chcecie je zgarnąć, musicie po pierwsze zasubskrybować ten kanał z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę, a wyniki jak zwykle wiecie gdzie szukać. Także słuchajcie, ja teraz wszedłem do szafki, jak widzicie mamy tutaj pierwszego skina i ogólnie mamy dwa takie skiny i ten skin jest to dokładnie G M zero osiem, przynajmniej tak na tą chwilę się nazywa, nie wiem, czy to się tak będzie nazywać. I zobaczcie, mamy tutaj kilka bardzo fajnych styli. Po pierwsze mamy styl fioletowy i na pewno za chwilę będę siadał nagrywać losowego skina, więc na pewno taki odcinek się pojawi. Następnie mamy styl złoty i co najciekawsze mamy styl taki jakby reaktywny. Aha, nie, czekajcie, bo reaktywność jest tutaj. A, czyli to jest reaktywność na każdym skinie, jak widzicie, ona tak jakby dostosowuje się do kolorystyki. I mamy też brak reaktywności. Mi się chyba najbardziej ten skinek podoba, powiem wam, że jest naprawdę fajny. E, więc przejdźmy teraz do skina numer dwa, który chowa się dokładnie w tym miejscu. Ten skin, czy on się o wiele różni? No różni się, wygląda na to, że tutaj tak, mamy odpowiednik szarych przedmiotów, słuchajcie, <laughs> szare przedmioty. Tutaj mamy fioletowe. On ma taki trochę inny kask. Tak to wszystko tu wygląda. Mamy również niebieski, taki styl, tak jak mieliśmy poprzednio. No i również mamy reaktywację, reaktywność, nie reaktywację, reaktywność. Mamy włączoną albo wyłączoną, więc to są dwa skiny. Do tego powinniśmy mieć właśnie jeszcze plecaki. Mamy tutaj jakiś taki akumulator z takim czymś i mamy tutaj, czekajcie, jak to się nazywa? Tak, złoty akumulator. No to jest trochę dziwne. Wejdźmy jeszcze w kilofy i wpiszmy tutaj, czekajcie, jaki to był zestaw? Set zero trzy, set, set, widzicie, to jest tak jakoś dziwnie nazwane na razie. Nie wiem, czy to znajdę w ten sposób, ale dajmy sobie jeszcze niedawne i być może, czekajcie, czy ta... To będzie... Nie, nie, to nie jest to, czekajcie, czyli chyba nie ma kilofów albo... Albo tego nie widzę, ale chyba kilofów nie ma. Także słuchajcie, skiny pojawiają się dokładnie dwudziestego szóstego września o godzinie drugiej w nocy, czyli dzisiaj w nocy, więc jeśli będziecie je zakupować, pamiętajcie o kodzie Rafa, to ja hashtag reklama. I mamy tutaj jeszcze również emotkę, która wygląda w ten sposób, dajcie znać, czy wam się podoba, to jeszcze taki bonus, bo zobaczyłem, że są emotki. I ogólnie ten zestaw, cały zestaw ma kosztować trzy tysiące dwieście fałdolców i mamy tutaj dwa stroje, instrumenty, emotki, malowania, e, ścieżki, oraz plecaki. To w sumie jak mamy jeszcze malowania, no to sprawdźmy, jak one wyglądają. Jeden wygląda, jedno malowanie wygląda dokładnie tak. Nie jest złe, w sensie, no wiecie, to jest taki mały kosmetyczny dodatek, ale wygląda no naprawdę fajnie. I drugi jest tak jakby na odwrót. Widzicie, jedne są z jednej strony, drugie są z drugiej strony. E, także tak wyglądają te malowania. Mamy dostać jeszcze zestaw piramidy Daft Punk, to chyba w Lego. I on ma kosztować tysiąc osiemset fałdolców. I jesteśmy teraz na trybie Battle Royale i słuchajcie, jeśli chodzi o ten tryb, no to jak widzicie, no mapa totalnie się nie zmieniła, nic nie mamy nowego. W sumie jeszcze tego sezonu został tylko i wyłącznie jeden miesiąc, więc mam nadzieję, że ten kolejny sezon y, bardziej odda niż ten, że tak powiem. Lecimy teraz y, tutaj, ponieważ mamy już informację, co się wydarzy. Mamy tutaj dostać takie wydarzenie o godzinie dwudziestej w sobotę. Mamy tutaj trafiać do jakichś różnych roomów, z tego co czytałem. Ogólnie no ma być to dosyć ciekawe. Także o godzinie dwudziestej coś takiego ma być. I tutaj oczywiście jest to związek z tymi e, skinami, które e, dostałem, co dopiero właśnie Daft Punk. Także dokładnie tutaj coś ma się wydarzyć o godzinie dwudziestej w sobotę. I to nie jest wszystko, ponieważ mamy dostać podobno jeszcze jeden event w ten weekend. To jest dosyć ciekawe. Teraz jesteśmy na trybie O G, bo co dopiero wam powiedziałem, że mają być dwa eventy. I słuchajcie, teraz sprawdzam, jaki to będzie czas, w sensie kiedy to dokładnie będzie. I znalazłem informację, że ma być to dwudziestego szóstego o godzinie dwudziestej, tylko nie wiem, czy to jest dobrze wyliczone. W razie czego yy, w komentarzu napiszę wam dokładną datę, bo, bo taką informację udało mi się znaleźć. I oczywiście co to będzie za event? Event będzie bardzo prosty, ponieważ będzie to powtórka eventu, który już mieliśmy kiedyś. I ja na pewno będę miał streama, pamiętajcie o tym, więc zapraszam was na evencik. Co się tutaj stanie? Czerwona kostka wejdzie do Loot Lake'a, zamieni go na czerwono i no właśnie, na czerwono, nie tak jak kiedyś na fioletowo, ale właśnie, mamy jeszcze coś jednego do pokazania, dlatego że podobno na tym trybie mamy znowu nową kolorystykę i bunkra, i księżyca. Zaraz zobaczymy, czy tak jest. I słuchajcie, niestety, ale mamy tutaj aktualnie dzień, ale no wierzę w to, że sam bunkier tutaj nam pokaże, że te światła faktycznie się zmieniły. I teraz pytanie, o, no i, no i widzicie, faktycznie tak jak jest. Wcześniej były czerwone, teraz są fioletowe. Nie wiem, czy Epic Games tutaj, e, no, trochę to pokazuje ostatnie aktualizacje, które <laughs> dostajemy, że e, no, mamy tutaj zmianę koloru świateł. Nie wiem, co to może oznaczać, napiszcie wy w komentarzu. Jedyne co, no to być może to, że nie wiem, Halloween powoli nadchodzi, przynajmniej no tak zgaduję. I zmienił się jeszcze księżyc, ale no na ten księżyc czekać nie będziemy. Także nie wiadomo, ile jeszcze będziemy musieli czekać, także mamy fioletowe niebo, mamy fioletowy bunkier i w ten weekend mamy dostać właśnie to wydarzenie z kostką. Kiedy to dokładnie będzie, znajdziecie w komentarzu. Znalazłem jeszcze teraz jedną datę i mamy tutaj dwudziesty ósmy zero dziewiąty, czyli dwudziesty ósmy by wypadał w niedzielę, a nie jutro, więc prawdopodobnie to właśnie ta data będzie tą poprawną, ale tutaj, tak jak mówię, nie jestem pewien. Widzowie, jesteśmy teraz na Blitzie. Jak wiecie, Blitz chyba jest najbardziej aktualizowanym trybem w tym sezonie, dlatego że no tutaj mamy naprawdę masę rzeczy. No mieliśmy medalion dodany, e, mieliśmy ten, nie wiem, czy to było w tym sezonie z Mega City, chyba z Mega City tego nie było, ale mieliśmy, już nawet nie pamiętam, bo było tyle tych aktualizacji. Mieliśmy chyba Cytadelę dodaną, później całość Cytadeli, później mieliśmy właśnie, ty, ten, tutaj się chyba coś zmieniło, nie, tutaj się nic nie zmieniło. Także ogólnie tutaj mamy co chwila coś nowego, co prawda, no wiecie, no ja się głównie skupiam na Battle Royale, ale dzisiaj potężna aktualizacja na Blitzie i mamy tutaj e, aktualizację w związku z właśnie fabryką e, Slapu i to jest znowu powrót e, rozdziału, właśnie, który to był rozdział? Słuchajcie, mi już się to wszystko powoli miesza, ale jeśli chodzi o tą fabrykę, no to wygląda na to, że mamy tutaj dodaną fabrykę, którą mieliśmy w rozdziale, nie wiem, czy to nie był piąty rozdział, czekajcie, no nie wiem, czy to był piąty rozdział, czy to był czwarty <laughs> rozdział, proszę was, napiszcie mi w komentarzu, bo ja już nie pamiętam, no ale jak widzicie, loot pool, pewnie coś się tam zmieniło, pewnie coś tam zostało dodane, no ale główną, główną zmianą teraz jest właśnie dodanie nowej fabryki Slapu. Ogólnie wiecie, te aktualizacje tutaj wyglądają w ten sposób, że mamy tak naprawdę co chwila y, odświeżony content przez to, że Epic Games tak jakby działa na tym, co już kiedyś zrobił, więc jest to fajne na pewno dla nich, ale no dla nas jako twórców, czy dla was jako starych graczy lub też nowych, no jest to jednak powtarzalność tego kontentu i no wygląda to jak wygląda. Fajny jest ten tryb, fajny, dynamiczny i tak dalej, fajnie, że coś się tutaj dzieje. Jeszcze tutaj sprawdzam te wszystkie zrzuty, lamy, czy czegoś nowego czasami tutaj nie ma. No i tak jak mieliśmy... Uuu, medal urodzinowy, ty. Co się dzieje? Medal urodzinowy, to nie, dosta- nie dostaliśmy go na Battle Royale, ale dostaliśmy go na Blitzie. Chyba że na Battle Royale jeszcze gdzieś jest dostępny. Zobaczmy, jak ten medalion działa. Szansa na otrzymanie prezentu urodzinowego po likwidacji przeciwnika. Czyli wygląda na to, że jeśli kogoś wyeliminujemy, to dostaniemy prezent. Nie wiem, czy to jest na Battle Royale. Wczoraj coś słyszałem, że podobno jest taki medalion, ale ja go jeszcze do tej pory nie znalazłem. Nagrałem już bardzo dużo meczy. No i sprawa wygląda, widzowie, w ten sposób, że ten medalion jest dodany na tym trybie. Nie jest dodany na Battle Royale, także jak kogoś wyeliminujecie, no to dostaniecie prezencik. Moim zdaniem mega fajne. I słuchajcie, na sam koniec mamy informację od Shiny, że dokładnie za siedem dni dostaniemy naprawdę dużą aktualizację. Więc dzisiaj to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować koniecznie kanał Rafa Plus, czyli dokładnie ten kanał, i wpadajcie na pozostałe filmy. Trzymajcie się, na razie, cześć!